Cześć, witajcie na IWA 2022. Jesteśmy na stanowisku Glocka i oglądamy nowego, limitowanego Glocka P80. Jest to swego rodzaju hołd dla pistoletu, który rozpoczął całą tą przygodę z Glockiem. Pod nazwą P80 został on przyjęty do armii austriackiej po raz pierwszy, więc cały pistolet, ten współczesne P80, które oglądacie, to jest trybut tak naprawdę. Pistolet łudząco przypomina pierwszą generację pistoletów Glock, ale w środku mamy już nowe magazynki, a mechanizmy, z tego co nas zapewniono, są bardzo zbliżone do generacji trzeciej. Zamek gładki, rękojeść również, że tak powiem, profilowana, można powiedzieć, w stopniu minimalnym, ale zespół spustowy bardzo zbliżony do tego, jaki jest w generacji trzeciej. Choć przyznaję, że wydaje mi się, że jest tyci, tyci lepszy. Nie w sposób znaczący, ale wydaje mi się nieco lepszy niż generację trzecią, którą miałem tutaj okazję na stanowisku Glocka oglądać. Teraz zajrzymy sobie, co jest w środku. Ok, jak widzicie, w środku pistolet nie różni się niczym specjalnie od generacji trzeciej. Ja też nie mam zakodowanej w pamięci każdej śrubki i każdego występu, więc nie powiem, że tak powiem, ze stuprocentową pewnością, ale jest to generacja trzecia z tego, co nas zapewnili. Zarówno wszystkie mechanizmy, jak i zamek wraz z lufą. W tym konkretnym przypadku oczywiście lufa jest sztuczna, tylko do celów prezentacji. Glock P80 to limitowana edycja, ale nie w ilości sztuk, ale będzie go można zamówić tylko przez określony czas. Więc jeśli chcecie jeden z tych pistoletów dla siebie, musicie się zmieścić w terminie do października, listopada bieżącego roku. Później ten pistolet zostanie wycofany z oferty i nie będzie go już można zamówić. Przynajmniej takie informacje podano nam tutaj na stanowisko Glocka. Mam nadzieję, że podobała Wam się nasza relacja. Zapraszam do subskrybowania. Trzymajcie się, cześć.